Witaj. Nazywam się Marta Pyrchała-Zarzycka, jestem przedsiębiorcą, szkoleniowcem i autorką książek, których część widzisz tutaj. Chciałam dzisiaj z Tobą porozmawiać na kolejny temat związany z realizacją celów, co jest do tego potrzebne, a co przeszkadza. Dzisiaj chciałam z Tobą porozmawiać na temat znaczenia poczucia zasługiwania, że Ty zasługujesz na osiągnięcie jakiegoś celu. Widzisz, ja pracuję w sumie nadal z kilkoma tysiącami ludzi w sumie przez te parę lat i zauważyłam, że mnóstwo z nich ma poczucie niezasługiwania na to, żeby osiągnąć sukces, żeby spełniać marzenia, żeby realizować swoje cele i dlatego właśnie nie robi nic, aby je osiągać. Tak więc stwierdziłam, że to jest kolejny warunek bardzo ważny, żeby właśnie osiągać te swoje cele. Bo jeśli ty jeszcze możesz wierzyć, to jest pierwszy warunek, który jest potrzebny do osiągania celów, to jest właśnie wiara w to, że możesz to osiągnąć, prawda? Ty możesz wierzyć, ale jeżeli ty masz poczucie niezasługiwania na to, to również nie zrobisz nic, aby zmierzyć się z osiąganiem jakiegoś celu, spełnianiem jakiegoś marzenia. Dlatego to jest bardzo ważne, żeby zbudować w sobie to poczucie zasługiwania. Jest to proces i między innymi na moich stronach internetowych dzielę się tym, w jaki sposób budować, przeprogramowywać swój umysł i budować to poczucie zasługiwania. Między innymi ku temu celowi służy mój kurs programowania umysłu, czy skutecznych afirmacji metodą programowania umysłu. Ale jest też wiele innych przydatnych metod, chociaż z mojego doświadczenia i obserwacji wynika, że to jest najlepsza. Jeszcze nie miałam żadnej osoby, która by przeszła przez to szkolenie, wprowadziła w życie i nie osiągnęła solidnego programowania umysłu w takim kierunku, jaki chce. W każdym razie, nieważne, czy skorzystasz z tego szkolenia, czy sam, czy sama wymyślisz sobie metody, dzięki którym zbudujesz sobie właśnie poczucie zasługiwania na to, że ty zasługujesz po prostu na osiągnięcie pewnego celu. Skąd się w ogóle bierze w nas to poczucie niezasługiwania? Myślę, że składa się na to wiele czynników. Jednym z nich jest na przykład to, że wychowaliśmy się w rodzinie czy też w środowisku, które nie osiągało ważnych celów, tylko ich celem było w zasadzie tylko przetrwanie, prawda? Wiązanie końca z końcem, średnie życie, przeciętne lub poniżej przeciętnej i To wtedy jest tak, że my nasiąkamy tym, w czym wyrastamy. Kiedy widzisz, że wokół ciebie mnóstwo osób żyje byle jak, to ciężko może ci być się przestawić na to, że ty możesz żyć inaczej, bo możesz się czuć nie w porządku wobec tych wszystkich osób, które zostawisz wtedy w tyle. Jest to poważny problem, ale myślę, że jednym z leków na ten problem jest to, żebyś sobie uświadomił czy uświadomiła, że kiedy ty zaczniesz realizować te cele, to będziesz lepszym człowiekiem, będziesz silniejszym człowiekiem, będziesz bogatszym człowiekiem, takim człowiekiem, który będzie stanowił świetny przykład dla innych, żeby pokazać innym, takim jak ty obecnie, że można. Dzięki temu będziesz mieć swój wkład w zmienianie ich życia, ich samych oraz świata na lepsze. Dzięki temu, że dasz właśnie taki przykład. Więc uszczęśliwiając sam siebie czy sama siebie, dajesz cudowny przykład swojej rodzinie, swoim znajomym i wszystkim innym osobom, które na przykład dzięki temu, że cię spotkają, czy to na żywo, czy w internecie, będą mogli zmienić swoje życie. Będziesz stanowić dla nich taki impuls do pozytywnej zmiany. Tak więc, wiesz, możesz odłożyć te swoje zasługiwanie, poczucie niezasługiwania do kieszeni albo wyrzucić najlepiej gdzieś tam do kosza i wywieźć daleko. Kiedy sobie uświadomisz, jak wielkie znaczenie to, że ty będziesz szczęśliwa czy szczęśliwy, będziesz osiągać swoje cele, będziesz realizować swoje marzenia, jakie to jest ważne po prostu dla innych, dla świata, dla wszystkich ludzi, którzy się o tym mogą dowiedzieć i zainspirować twoim przykładem. Tak więc mam nadzieję, że ten lek okaże się też dla ciebie skuteczny. Druga rzecz związana z problemem, z poczuciem zasługiwania czy niezasługiwania na coś, no jest nasze wychowanie, prawda? Rodzice nasi nie byli uczeni, jak wychowywać dzieci. Nie było wtedy takich możliwości w ogóle. Nie było tak jak teraz, że wejdziesz sobie w internet i sobie znajdziesz każdą informację, jaką chcesz w każdym języku. Nie było czegoś takiego, że było multum książek. Rodzice starali się najlepiej jak umieją, a że sami nie byli uczeni, no to umieli jak umieli. Więc trochę chodzili na skróty i nagradzali za to, co było zgodne z ich oczekiwaniami, a karali za to, co było niezgodne. Albo w ogóle nie nagradzali, bo próbowali wycisnąć z nas jak najwięcej. No, różnie może być. I wtedy może się u nas rodzić takie poczucie niezasługiwania, jeżeli cokolwiek zrobimy sprzecznego z jakimiś zasadami, które nam zostały wpojone i te zasady nie zawsze są dobre, prawda?
Co to może być? Nie wiem, to może być nawet coś takiego, że wiesz, że kogoś skrzywdziłeś czy skrzywdziłaś i jakby włącza się u ciebie taki mechanizm samokarania, bo rodzice już ciebie nie karzą, czy inne tam osoby ciebie już nie karzą, więc my się wtedy sami tak samo karzemy. Jeżeli wydaje ci się śmieszne to, że ty się samokarzesz, to dam ci taki przykład, który na pewno znasz. Takim przykładem jest to, co ty do siebie mówisz, kiedy coś ci się nie uda, kiedy coś zrobisz źle. Zauważyłam coś smutnego, że wiele osób, którym się, nie wiem, zdarzy coś rozlać, zaczynają krzyczeć na siebie, oj, ale jestem głupia, czy głupi, ale ze mnie niezdara i tak dalej. To jest taki rodzaj samokarania się. Gdzie widziałeś normalne, zdrowe dziecko, które w ten sposób postępuje? Jak dziecko coś rozleje, no to rozleje. Nie płacze nad rozlanym mlekiem, prawda? Dopiero dorośli uczą, że to jest coś złego, za to trzeba ukarać, bo to jest jakiś problem, trzeba to mleko wytrzeć i tak dalej. Tak więc, kiedy już brakuje tej kary od rodziców, to zauważyłam, że ludzie sami siebie karają choćby takimi słowami. I jeśli, zwróć na siebie uwagę, zobacz właśnie, jak reagujesz w takich sytuacjach, kiedy coś ci się nie uda, kiedy się potkniesz i tak dalej. I sprawdź, co o sobie myślisz wtedy, w jaki sposób wobec siebie postępujesz. I wtedy przekonasz się, że niestety, ale samo karzesz się, że się tak wyrażę. A to oznacza, to jest dla ciebie taki symptom tego, że masz w sobie poczucie niezasługiwania. Więc tutaj lekiem na to jest jakby zmiana podejścia do tego, że coś ci się nie uda. Bo dopóki uważasz, że to jest coś, co jest godne kary, to ty będziesz się samokarać i to uczucie niezasługiwania na coś dobrego będzie u ciebie taką formą samokarania się, czyli będziesz się autoblokować przeciwko jakimkolwiek działaniom, które mogłyby zmienić ciebie, twoje życie, twoją sytuację na coś lepszego. No bo będziesz mieć to poczucie niezasługiwania. Tak więc tutaj lekiem może być na przykład to, że przestaniesz, zmienisz po prostu sposób reagowania na takie sytuacje, w których się samokarzesz. Na przykład, jeśli to zleje ci się mleko, to po prostu powiedz sobie, zdarza się, wytrę. Jeśli pracujesz nad czymś i ci się ten wynik będzie słaby, no to pomyśl sobie albo powiedz, no to chyba tu coś popełniłem, jakiś błąd, czy popełniłam, sprawdzę, co mogę zrobić lepiej następnym razem. Czyli po prostu zacznij traktować te swoje potknięcia nie jako coś wymagającego kary, tylko jako jakąś lekcję do tego, że coś trzeba zrobić lepiej, coś trzeba poprawić.
Jeżeli ty zmienisz postrzeganie tych rzeczy, za które się samo karzesz, nie jako coś właśnie wymagającego karania, a jako coś, co wymaga po prostu poprawy, że uczysz się, jak robić coś lepiej, czy jak czegoś nie robić, to wówczas widzisz, jak będziesz wiedzieć, że to jest lekcja, jakieś doświadczenie, nauka, cenne doświadczenie i cenna nauka, no to twój umysł nie będzie widział powodu, żeby się samo karać, więc łatwiej ci będzie jakby wyrugać z twojej podświadomości właśnie ten problem. Jest jeszcze oczywiście wiele problemów związanych z tym, że my czujemy się, że nie zasługujemy na coś. Te dwa, które tutaj omówiłam, wydają mi się takie najważniejsze i najczęstsze. Tak więc jeśli masz jeszcze jakieś, znasz jeszcze jakieś powody, dla których ludzie mają poczucie niezasługiwania, to byłoby mi miło, gdybyś się podzielił czy podzieliła tym w komentarzach, bo to będzie też cenne doświadczenie i dla mnie, i dla innych, którzy przeczytają te komentarze. Będą mogli, ja też będę mogła wyciągnąć pewne wnioski, prawda, coś przemyśleć, przeanalizować. Tak więc Twoja wiedza i Twoje doświadczenie jest cenne, więc proszę Cię o dzielenie się nią. I teraz chciałabym Ci podziękować za Twój czas, zaprosić do polajkowania, udostępniania, subskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, żebyś był czy była powiadomiony o następnych filmikach, które też będą właśnie o realizacji celów, rozwoju osobistym, ale nie tylko, bo o zdrowiu i tak dalej, o wszystkim, czym się zajmuję. No i zapraszam Cię oczywiście też na moje strony, blogi, na moją platformę, na której też znajdziesz darmowe kursy, tak więc myślę, że warto ją odwiedzić i z nich skorzystać. Dotyczą głównie zdrowia, ale też założenia działalności gospodarczej. A póki co chciałam Ci powiedzieć oczywiście na ostatek, żyj mądrze i zdrowo.